Co się dzieje? Trzeba jeszcze raz, jeszcze raz.
Buczek, dawaj, spróbuj.
No myślę, że tutaj jest początek budowy, może nie początek, ale już przede wszystkim konstrukcja, tak? Więc tutaj jeszcze potrzeba troszkę czasu, ale naprawdę nieźle to wygląda już i myślę, że w ciągu tego roku powinniśmy chyba tutaj skończyć.
Mhm. A będzie się łatwo przenieść z Nowporowskiej na taki duży stadion?
To znaczy myślę, że na pewno tak, dlaczego nie? Im więcej ludzi, tym na pewno nam powinno też łatwiej grać. Tu mamy doping, mamy za sobą kibiców i powinno to przynieść korzyść, no, w postaci lepszych wyników może.
A z kim byś chciał zagrać na otwarcie?
Z kim chciał zagrać na otwarcie? Manchester United?
Fajny stadion, duży stadion, na pewno będzie się dobrze grało w barwach Śląska. Z kim chciałbym zagrać? No, to może być tak, no, na pewno bym chciał grać z jak najlepszym zespołem, ale czy to będzie, nie wiem, jak władze Śląska będą podchodziły do tego, ale na pewno z jak najlepszym zespołem fajnie by było zagrać na przykład z Barceloną, czy coś, ale to są jakieś na pewno marzenia, Barcelona to nie przyjedzie, więc na pewno w lidze z każdym obojętnie jakim zespołem będę grał, to na pewno będę czuł fajną radość i będzie mi się na pewno to dobrze grało.